Na piątym barwinku na ciebie, Jasieńku.
Nazywam się Agnieszka Szakaluk-Gorczyca. Prowadziłam warsztaty śpiewu w Bukowej i w Woli Dereźniańskiej w ramach projektu Rozśpiewani w tradycji, warsztaty śpiewu białym głosem. W warsztatach tych uczestniczyły dzieci w wieku od czwartej klasy do ósmej klasy z dwóch szkół, z szkoły właśnie w Bukowej i w Woli Dereźniańskiej. Były to w obu przypadkach dość duże grupy dzieci, przede wszystkim dziewczynki, ale byli także chłopcy. I spotykaliśmy się w każdej ze szkół po 5 razy, czyli razem było 10 spotkań warsztatowych. Śpiewaliśmy pieśni pochodzące stąd, pieśni pochodzące z Rudy Solskiej, w przypadku szkoły Woli Dereźniańskiej, czyli pieśni pochodzące z najbliższej okolicy. W warsztatach uczestniczyły także wnuczki i prawnuczki założycielek zespołu. Tak samo w Bukowej. Dzieci, które uczestniczyły w warsztatach, właściwie jest to młodzież, bardzo charakteryzowała się tym, że była bardzo wrażliwa na muzykę i rozśpiewana. Bardzo łatwo przychodziło śpiewanie tych pieśni i wejście w ten taki jakby śpiew biały, czyli tą taką metodę śpiewu tradycyjną, naturalną, która dla większości dzieci jest obca, bo nie słyszą takiego śpiewu na co dzień, nie słyszały, nigdy się z nim nie zetknęły. Także jestem pod wrażeniem tego, jak dobrze dzieciom wychodził ten śpiew w obu miejscowościach.
A Jaśka się namówił, żeby wędrowała.
Ja nazywam się Krystyna Wójcik, należę do zespołu Ruda Solska już 30 lat. No w każdym bądź razie, że teraz ten zespół się, nie można powiedzieć, że rozleciał, bo po prostu zestarzał się i wszyscy się wykruszyli. Dużo wymarło, a zostało nas tylko trzy już. Zaprosili nas tutaj do tego białego śpiewu, bo to właściwie to nie wiem, ale żebym nie obraziła kogo, ale chyba jedyny zespół, który śpiewa a cappella i tym białym śpiewem Ruda Solska. A to jest nasza wychowanka, to znaczy nieżyjącej Krystyny Blachy, bo ona z nią zaczęła w tym Duży Mały. No i to słychać było, jak ona pięknie śpiewa. To jest właściwie, no to No to tyle i uczymy trochę, tu pani nas jeszcze wyższa nad nami <laughs> śpiewa z Lublina. No i tyle, niech się wypowie Kasiunia.
To tak, nazywam się Katarzyna Rączka, uczęszczam do 8 klasy Szkoły Podstawowej Woli Dereźniańskiej. Do zespołu Rudzianeczki, który powstał tutaj przy szkole pod patronatem Gminnego Ośrodka Kultury w Biłgoraju. Śpiewam już 4 lata, od czwartej klasy podstawówki. Idąc na te warsztaty, nie wiedziałam, że nauczę się śpiewać w tak dobry sposób, nie męcząc się przy tym. Zawsze śpiewanie było dla mnie radością oczywiście, biały śpiew to jest moja pasja, aczkolwiek uważam, że te warsztaty dały mi tak jakby więcej możliwości, rozwinęły mnie do takiego stopnia, że teraz już wiem, jak robić to we właściwy sposób. Osobiście bardzo mi się to podobało. Uważam, że to był świetny pomysł, duża integracja rówieśników w naszej szkole oraz możliwość nauczenia się pieśni, z której w zasadzie słynie nasz region.
Koncert Rozśpiewani w tradycji odbywa się, jest takim zwieńczeniem projektu Rozśpiewani w tradycji warsztaty Białego Śpiewu, który został dofinansowany przez Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu z programu Narodowego Centrum Kultury Etnopolska edycja 2022. W projekcie brały udział dwie grupy młodzieży, jedna w Szkole Podstawowej Woli Dereźniańskiej i druga w Szkole Podstawowej w Bukowej. Projekt polegał na przeprowadzeniu warsztatów białego śpiewu, najpierw z instruktorem białego śpiewu, panią Agnieszką Szukaluk-Gorczycą, potem z paniami z zespołu śpiewaczego z Rudy Sąckiej. Bardzo się cieszę, że koncert zgromadził całą społeczność szkolną. Cieszę się, że jest pan dyrektor, panie nauczycielki, że jest młodzież szkolna i bardzo się cieszę, że młodzież tak licznie wzięła udział w tych warsztatach.
Nasiałam serutki na cztery ogródki. Na piątym barwinku na ciebie, Jasieńku. Na piątym barwinku na ciebie, Jasieńku. Rudko moja, Rudko, siałam cię raniutko. Siałam cię wesoło, rośnij, Rudko, sporo. Siałam cię Wesoło rośnij, Rutko sporo. Zasiałam cię, Rutko, na szerokiej grzędzie. Ja sobie myślała, że Jasieńko przyjdzie. Ja sobie myślała, że Jasieńko przyjdzie. Rutka poschodziła, a Jasieńka nie ma. Jak przyjdzie niedziela, będę się stroiła. Jak przyjdzie niedziela, będę się stroiła. Rutko moja, Rutko, rośnij zieleniutko. Będę cię ścinała w niedzielę raniutko. Będę cię ścinała w niedzielę raniutko. Kalina i jawor to drobne nasienie. Rutka i barwinek to moje strojenie. Rutka i barwinek to moje strojenie. Jasio konie poił, Kasia wodę brała, a Jaśka się namówił, żeby wędrowała. A Jaśka się namówił, żeby wędrowała. Wędrowali staje, wędrowali dwoje.
A nie przemówili słóweczka oboje, a nie przemówili słóweczka oboje i zawędrowali do bystrego zdroju, a nawracaj, Kasiuniu, do matki do domu. A nawracaj, Kasiuniu, do matki do domu. Nie po to ja poszła, żebym się wracała, a oddaj mi, Jasieńku, com od matki miała. A oddaj mi, Jasieńku, com od matki miała. I powędrowali do ciemnego lasu, a rozplataj, Kasiuniu, warkoczyk zawczasu. A rozplataj, Kasiuniu, warkoczyk zawczasu. Nie po to mi moja mama warkocz pletła, a żebym ja go dzisiaj po gałązkach wlekła. A żebym ja go dzisiaj po Gałązkach wlekła. Lulu, dziecię, lulu, to cię będzie tulu. Utuli cię mama, weźmie na kolana. Utuli cię mama, weźmie na kolana. Jak mamy nie będzie, utulą cię ludzie. Jak twoja mamusia do kościoła pójdzie, jak twoja mamusia do kościoła pójdzie. Uśnij, dziecię, uśnij, albo mi urośnij. Możesz mi się przydać, pole gąski wygnać. Możesz mi się przydać, pole gąski wygnać. Kuka se zezula i kukać przestaje. Już mnie moja mama za Jasia wydaje. Już mnie moja mama za Jasia wydaje. Żebyś ty zezulo kukać nie przestała. Może by mnie mama za Jasia nie dała. Może by mnie mama za Jasia nie dała. A Moja matusiu młodość mnie wydała, a ja jeszcze chleba upiec nie umiała. A ja jeszcze chleba upiec nie umiała. Dobry chleb u ludzi, lepszy u tatusia. Cieniuśka skibeńka, rumiana gębusia. Cieniuśka skibeńka, rumiana gębusia. Cieniuśka skibeńka, masłem smarowana. A ja u tatusia śpiewała ojdana. A ja u tatusia śpiewała ojdana. A u tego Jasia to śpiewać nie mogę. Z oczu łzy mi płyną, trzymać ich nie mogę. Z oczu łzy mi płyną, trzymać ich nie mogę. Powiadają ludzie, że ją malowano, a ją u matusi dobrze wychowano. A ją u matusi dobrze wychowano. Powiadają ludzie, że jo nic nie robię, a mnie od roboty bolą ręce łobie. A mnie od roboty bolą ręce łobie. Bolą ręce łobie i łoba ramiona. Co jo się narobię u ludzi i w domach. Co jo się narobię u Ludzi i w domach. Ach, mój mocny Boże, narobiła jo się. Nie żal by mi było, żeby sama dla się. Nie żal by mi było, żeby sama dla się. Żeby sama dla się, dla swojej mateńki. Nie żal by mi było mojej roboteńki. Nie żal by mi było mojej roboteńki. Powiadają ludzie, że jo nierobotna. Skąd by mi się wzięła koszula konopna? Skąd by mi się wzięła koszula konopna? Koszula konopna i fartuszek lniany, ładnie wybielony i powyszywany. Ładnie wybielony i powyszywany. Służy sieroteńka, służy za pastucha, musi cudze krowy pasać, cudzych ludzi słuchać. Musi cudze krowy pasać, cudzych ludzi słuchać. Śni się jej mamusia, taka jakby żywa, stoi na wzgóreczku, płacze i córkę przyzywa. Stoi na wzgóreczku, płacze i córkę przyzywa. Przyjdźże do mnie, Kasiu, niechaj cię umyję, niechaj ci koszulę biało upiorę, uszyję. Niechaj ci koszulę biało upiorę, uszyję. Niechaj ci upiekę chleba bieluśkiego. Dziecię niechaj cię przytulę do Serca swojego dziecię niechaj cię przytulę do serca swojego, żebyś ty, mamusiu, z tego grobu wstała, to choćbyś mi kromkę chleba, twego chleba dała. To choćbyś mi kromkę chleba, twego chleba dała. O moja mateńko, zabierz mnie do siebie, ja twoje dzieciątko tęsknię, jest mi źle bez ciebie. Ja twoje dzieciątko tęsknię, jest mi źle bez ciebie. Roztąbże się ziemio, roztąbże się grobie, ja kochana matuleńko, pójdę se ku tobie. Ja kochana matuleńko, pójdę se ku tobie. Mateńka pogłaszcze, do serca przytuli, już nie będą ludzie płakać nad losem biduli. Już nie będą ludzie płakać nad losem biduli. Kwiatki nam zakwitną, ptaki zaśpiewają, modlitwo nad naszym grobem niebo wybłagają. Modlitwo nad naszym grobem niebo wybłagają.